Gdy wszystko to, co wokół ciebie jest, nagle zaczyna mieć bardzo gorzki smak. Gdy serce ściska rozpaczy czarnej ból, a łzy, twoje łzy, codzienną kromką chleba.
Witam, witam, dzień dobry. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć troszkę o jednym rozdziale z Ewangelii Łukasza. Jest to 15 rozdział Ewangelii Łukasza i usłyszałam takie zdanie, wiecie, że gdyby ktoś kazał, żeby zniszczyć cały Nowy Testament i zostawić tylko jeden rozdział z jakiejś Ewangelii, z listów, to chyba najbardziej całość Nowego Testamentu, całość Ewangelii, przesłanie Ewangelii właśnie odzwierciedla 15 rozdział Ewangelii Łukasza. Są tam trzy przypowieści, które Pan Jezus opowiada. Pierwsza, bardzo znana, o zagubionej owcy, o dobrym pasterzu, o tym, że kiedy jedna owca zginie ze stada, to pasterz wraca i jej szuka. Wiecie, to jest niesamowita głębia, to jest tak wspaniała rzecz, że to nie jest tak, że wiecie, że owca sama nieudolnie chodzi, szuka jakichś znaków, szuka jakichś ścieżek, szuka drogi do domu. To pasterz wraca, znajduje ją, bierze ją na ramiona, kładzie, przynosi do domu, zwołuje sąsiadów, przyjaciół, rodzinę i cieszy się razem wspólnie z nimi, ponieważ odnalazł zagubioną owcę. To jest niesamowita głębia. Wiecie, kiedy sobie uświadomisz, że dobry pasterz to Chrystus, który chodzi i szuka zaginionych owiec, no to jest niesamowite. Kiedy masz tą świadomość, że kim jest Chrystus, że jest Stwórcą, że to jest Bóg potężny, a tak się uniżył i tyle w tym jest dla mnie osobiście miłości, dobroci Bożej, łagodności. To jest niesamowita historia. Druga historia, którą Pan Jezus tam opowiada, to jest o kobiecie, która zgubiła w domu pieniążek, monetę i wymiata cały dom, sprząta cały dom, My kobiety wiemy, co to znaczy generalne porządki, <laughs> więc podejrzewam, że odsuwała wszystko, gdzie nie mogła dostać, to właśnie czy szczotką, czy czymś tam wymiatała i szukała tej jednej, jednej monety. I znowu, wiecie, gdy ją znalazła, zwołała po prostu wszystkich znajomych, przyjaciół i radowała się, że ją odnalazła, że była zgubiona, a ją odnalazła. Dla mnie osobiście niesamowita symbolika, że człowiek musi pozbyć się wszystkiego, posprzątać swoje serce, żeby odnaleźć to najbardziej cenne. Że musimy dokonać takich generalnych porządków w naszym sercu, w naszym umyśle, wyrzucić to wszystko, co nie pozwala nam odnaleźć tego prawdziwego skarbu. No i trzecia historia, która jest zatytułowana o synu marnotrawnym, chociaż ja bym dała <laughs> jej inny tytuł. Ja bym nazwała tą historię o kochającym ojcu, o wybaczającym ojcu, o miłosiernym ojcu. Niesamowita, słuchajcie, nie wiem ile razy słyszałam w życiu kazania na ten temat, wykłady, historie. Każdy człowiek potrafi dostrzec w tej całej opowieści przede wszystkim siebie i bardzo często nie na pozycji syna marnotrawnego, ale na pozycji na przykład starszego brata. Każdy potrafi dostrzec tam coś nowego, coś niesamowitego. Przybliżę wam tą historię tak szybciutko. Jest ojciec, który ma dwóch synów, starszego i młodszego. Jest majętnym człowiekiem. I któregoś dnia przychodzi do niego młodszy syn i prosi, właściwie nawet nie prosi, mówi: ojcze, daj mi tam, wiesz, ten majątek, co mi się należy, bo chcę po prostu, żebyś to mi dał. Więc ojciec posłuchał go, podzielił majątek, dał mu należną mu część. I po kilku dniach, kiedy już syn miał cały ten majątek od ojca, po kilku dniach spakował się i wyjechał w świat, wyjechał w podróż. I Pismo Święte mówi o tym, że roztrwonił majątek, bawił, hulał.
I po prostu wydał wszystko na uciechy świata, ciała. I w tym kraju, gdzie on był, po pewnym czasie przyszedł głód, przyszedł jakiś kryzys i on, biedny, musiał się zatrudnić, bo nie miał co jeść, zaczął cierpieć głód, musiał się zatrudnić u jakiegoś człowieka i po prostu zaczął paść świnie. I marzył o tym, żeby zjeść to, co jedzą świnie. Ale nikt mu nie chciał tego dać do jedzenia. I wtedy zastanowił się nad swoją pozycją, zastanowił się nad tym wszystkim, co się wydarzyło w jego życiu. Wspomniał na ojca i powiedział do siebie, że u mojego ojca najemnikom, którzy pracują dla niego, nie brakuje nigdy chleba. Pomyślał, wrócę do ojca, przeproszę go, będę błagał, może mi wybaczy. I tak jak pomyślał, tak zrobił. Wstał i wyruszył w drogę. I kiedy był jeszcze daleko, ojciec zauważył go, że idzie w jego stronę. I rozradował się ogromnie w swoim sercu i pobiegł w jego kierunku. Wiecie, to jest niesamowite, bo możemy wnioskować, że to nie był młody człowiek, że ojciec swoje lata już miał, a jednak kiedy zobaczył tego syna, po prostu pobiegł w jego kierunku. I ja się tak zastanawiałam nad tym, wiecie, z pozycji tego ojca, że rzeczywiście, zobaczcie, czasem tak jest, że kiedy człowiek naprawdę czuje się winny w jakiejś sytuacji i ma pragnienie, żeby kogoś przeprosić, to czuje lęk w sercu, boi się, że ten ktoś nie przyjmie tych przeprosin, że wyśmieje go, że go odrzuci. I nie wiem, czy mieliście tak w życiu, ale ja miałam tak, że czasami stałam już pod drzwiami do kogoś, żeby zapukać, żeby poprosić go o wybaczenie, aby spróbować na nowo mieć jakąś relację z tym człowiekiem. I człowiek często rezygnuje, stoi już przed drzwiami i nie zapuka, odwraca się, odchodzi i nigdy nie wraca. I być może ten ojciec to wiedział, że w sercu jego syna znał swojego syna. Słuchajcie, kto z rodziców kto nie zna swoich dzieci? Patrzysz na dziecko i wiesz, co sobie myśli w danej sytuacji.
I być może ten ojciec wiedział, że on może się wrócić, że będąc nawet przed samym domem może się zawahać i odejść z powrotem. I ojciec wybiegł do niego, pobiegł do niego, słuchajcie, z wielką radością, uściskał go, ukochał, wziął go do domu, wezwał sługi, kazał go ubrać, umyć, kazał włożyć pierścień na jego palec. To jest dla mnie też niesamowita symbolika, wiecie. Pierścień to jest coś, co przede wszystkim, zobaczcie, tak jak obrączki, to ma symbolizować wieczność. Ten okręg, z którego są zrobione pierścienie czy obrączki, symbolizują jakby wieczność. Pierścień miał symbolikę, zobaczcie, na przykład w królestwie, był jakby podpisem, był oznaką przynależności do jakiejś społeczności. I to jest dla mnie niesamowite, że ojciec włożył pierścień na jego palec. Jakby chciał mu powiedzieć: synu, należysz do mnie. To wszystko, co jest moje, jest twoje. I powiem wam, ojciec oczywiście tam, wiecie, jest uczta, muzyka, radość, jedzenie. I podczas całego tego wydarzenia, kiedy wrócił młodszy syn, nie było jego starszego brata. I w pewnym momencie ten starszy brat wraca z pola. Na pewno jest utrudzony, na pewno jest zmęczony. I widzi, że coś się dzieje. Z daleka słyszy muzykę, słyszy jakieś śmiechy. Słyszy, że ludzie się cieszą, ucztują. I przywołał sługę, jednego ze sług, kiedy szedł i pyta się, co się dzieje. A on mówi: twój młodszy brat powrócił i ojciec się raduje, wyprawił ucztę z jego powodu. I on się strasznie zdenerwował, wiecie, strasznie się zdenerwował. I ojciec się go pyta, dlaczego tak się denerwujesz? Dlaczego tak zareagowałeś? A on mówi, tyle lat ci służę. Tyle lat ci służę, a ty nie dałeś nawet mi koźlęcia, żebym mógł się pójść zabawić z kolegami, z przyjaciółmi, zrobić sobie jakąś ucztę. A ten wziął majątek, roztrwonił, przepił, przehulał, a ty go przyjmujesz, wybaczasz wszystko i wkładasz pierścień na jego palec, ucztujesz, cieszysz się. A ojciec mówi do niego: synu, przecież wszystko, co jest moje, należy do ciebie. Wszystko, co jest moje, należy do ciebie.
A twój brat był martwy. Był martwy, a oto ożył na nowo. Ja straciłem syna. Dla mnie był martwy. Moje serce każdego dnia płakało za nim. Moje serce każdego dnia martwiło się i czekało, czy moje dziecię powróci. Ciebie mam blisko i jestem wdzięczny za to, że jesteś cały czas. Ale ten oto twój brat był martwy. Raduj się ze mną. I zobaczcie, jak niesamowita rzecz w tym jest. No niesamowita, naprawdę. To jest oczywiście symbolika Boga i nas, Boga jako Ojca naszego wspaniałego. Ile dobroci, ile ciepła. Zobaczcie, kiedy przychodzimy do Boga, On nigdy nam nie wypomina tego, co zrobiliśmy. On nigdy nam nie wypomina tego, jak żyliśmy. Bo On czeka na nas każdego dnia. Wyobrażasz sobie to, że Bóg czeka na ciebie każdego dnia? Czeka, żebyś przyszedł, żebyś przyjął od Niego pierścień, żeby On mógł cię umyć, ubrać w nowe, czyste szaty. To jest niesamowite. To nie jest jakaś tam sobie historyjka, że młody się pobawił i później zmądrzał. To jest niesamowita głębia. Ten młodzieniec, kiedy był w świecie, on chciał po prostu zakosztować tego wszystkiego, co świat oferuje. I zakosztował. Ale chwała Bogu, że któregoś dnia przejrzał na oczy, spojrzał na to wszystko i zobaczył, w jakiej jest pozycji, że jest niżej niż świnie. Że jest niżej niż świnie. Chciał jeść chociaż to, co te świnie jadły, będąc synem potężnego człowieka. Sam się doprowadził do takiego stanu. I my często nie wiemy o tym, że jesteśmy w takim stanie, że nasza pozycja wygląda w ten sposób w oczach Boga. Że oddaliliśmy się od Niego. Bóg nam dał niesamowite bogactwo, dał nam życie, dał nam wolność, dał nam wolną wolę, a my roztrwaniamy to po prostu. Nie widząc tej wielkiej miłości i łaski i tego wielkiego bogactwa, jakie mamy w Bogu tak naprawdę. Powiem wam, że postawa starszego brata jest tu też taka niesamowita, bo często, często my, którzy jesteśmy odrodzeni w Bogu, którzy żyjemy przy Bogu, często mamy taką postawę w stosunku do tych, którzy przychodzą, którzy wracają do Ojca, którzy wracają do Ojca z tego świata. I patrząc na to, co Bóg czyni w ich życiu, czujemy zazdrość. Czujemy zazdrość. W momencie, kiedy jesteś przy Bogu, masz to wszystko. Możesz wziąć tego koziołka, kiedy chcesz, bo on należy do ciebie. Możesz korzystać z tego majątku, z tego bogactwa, które masz w Bogu. A my często patrzymy na innych, na tych wracających synów marnotrawnych. Widzimy, jak ojciec wkłada na ich palec pierścień. Widzimy, jak ubiera ich w czyste szaty. Widzimy, jak wielką radość sprawiają swoją obecnością Bogu i wszystkim innym, że dziwimy się, że dlaczego tak łatwo Bóg im wybaczył. Dlaczego ta radość jest z ich powodu, skoro oni roztrwonili tak niesamowity majątek. I powiem wam, że trochę w tej sytuacji całej widzę też siebie, bo widzę czasami postawę moich braci i sióstr sprzed lat, kiedy razem z nimi byłam w kościele, kiedy wzrastałam w Bogu, a później odeszłam, wyparłam się Boga. Ta historia jest tak idealna dla mnie, realnie, fizycznie, bo ja to zrobiłam. Ja wzięłam, co mi dał Bóg i poszłam w świat. I zeszłam do tej pozycji, do której szedł ten syn. Ale wróciłam, Bóg do mnie wybiegł. Wracałam i się bałam, czy przyjmie mnie. Bałam się powrotu, bałam się tego, czy mnie przyjmie, czy mi wybaczy, bo słyszałam różne głosy i różne, różne myśli chodziły mi po głowie, że ojciec nie będzie chciał mnie znać. A on mnie przyjął Ukochał, oczyścił, nałożył na mnie czyste szaty i dał pierścień na mój palec. No niesamowite. Jestem ogromnie mu wdzięczna, ale czasami dochodzą do mnie głosy starszego brata, który mówi: gdzie była przez te wszystkie lata, kiedy ja w pocie czoła pracowałem? Bóg wie, gdzie byłam. Bóg wie, gdzie był jego syn marnotrawny. Moja radość niech będzie Twoją radością. Moja radość niech będzie dla Ciebie błogosławieństwem i światłem. Nie czuję się lepsza od Ciebie i nie czuję się gorsza od Ciebie. I Ty też taki się nie czuj. Bo mamy jednego Ojca, wspaniałego Ojca, pełnego miłości, łaski dla nas wszystkich. I radujmy się z każdego, który powraca, i z tego, który był już i znał Ojca, i z tego, który nie znał, który przychodzi do Niego pierwszy raz. Radujmy się, bo jeśli wierzymy w Boga, to wierzymy Jego Słowu i wiemy, co czeka tych, którzy nie powrócą do domu.
Zaufaj dziś Bogu, na Jego siły licz. Pozwól, by On wypełnił cię. Spróbuj raz jeszcze uwierzyć w te słowa. Jahwe ucieczką mi, Jahwe ucieczką mi od bólu, łez, szarości dnia. Jahwe ucieczką mi, światłością, co nadzieję da. Jahwe ucieczką mi od bólu, łez, szarości dnia. Jahwe ucieczką mi, światłością, co nadzieję da.